Siemano, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w następnym odcinku nowych Battlefieldowych rozgrywek i pokazania nowych leveli w nowych dodatkach. To już jest jakiś czas, nie miałem po prostu kiedy popykać, teraz sobie wrzucam na kanał, żeby też było, żebyście sobie mogli pooglądać. To jest wersja fabryki, tylko że nocna zmiana, czyli po ciemku. No i dobierzemy sobie odpowiedni secik i jedziemy. Kamerkę oczywiście skasuję, żeby nie przeszkadzała. Papa twarzą. <laughs> Papa mordo. <laughs> No i wbijamy. Premka jest jakaś dobra, to teraz tak. Szturmowiec. Co ja tu mam? Ach, karabin snajperski. Czy ja mogę wziąć do tego karabinu? Nie mogę. Nokto. Tu nie mogę, to, bo tutaj mam akurat będzie premia na... A to zmienimy giwerę. Pojazdy, przepraszam, nie pojazdy, giwera. Zmienimy giwerkę na coś. Karabinek, AK. Chyba ten będzie lepszy. O, i mamy tutaj Nokto. Zielony laser, tu nic nie mamy. Tu nic nie mamy, jeszcze odrodzenie. Tu mamy pistolet, dobra, to mamy sygnalizator, chyba ok. No i wejdziemy sobie w naszej, a może od razu na hardcore. Już nie wiem, co tu się dzieje z tym śmigłowcem. A, jeszcze dźwięki. Opcje. Dźwięk, to trochę jeszcze przyciszymy może. Do 20. Bo trochę wyje. Gra, jak słuchałem, to tak gra idzie ostro. Może tu jeszcze sprawdzę w OBS-ie, jak to wygląda. Mikrofon jest na maksa, grę możemy tu jeszcze dać. Sorry, trochę ciszej, dobra. I już się wbijamy. Ten śmigło nie wiadomo, co tu robi, więc się trochę boję tu wsiadać, żeby teraz nie zginąć. I wbijamy do akcji, tak. O, taki mamy <laughs> wizjerek i możemy poszaleć. Idziemy na... Czy tak, na wieżę nie ma co iść, bo ten wizjer jest razy dwa, więc... O, ktoś tu coś już strzela. Już coś słyszę, że ktoś wali. Na północ mówisz? No dobra. Na F-kę możemy się przejść, zobaczymy, bo ktoś tam jest z naszych. Tam coś jedzie. A jest znowu to. O! To idziemy tam. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
A jest nasze, więc może go załatwili. Coś tu jedzie i mnie oślepia. To nie nasz. Transporter nieprzyjaciela przyjechał, zaraz mnie zobaczy i mnie skasuje. <laughs> Tyle będzie z moich nocnych operacji. O, już dostałem od kogoś z tyłu. Szybko. Też miał nokto, widzę. A może nie? Nie. Zielony laser. I mini kolimator. A to... Ach, pistoletów. Teraz widzę, giwerę ma dużo. To na F idziemy i pobiegł sobie tam. Kto tu strzela? A ja jestem z tej strony teraz. Dobra, muszę się ogarnąć. Gdzie ja jestem? Kolega z karabinem mówisz. Gdzie ten Czesiu? Ty kogoś tu gonisz? A to był... <laughs> To był nie nasz ten <laughs> transporter. Ja myślałem, że był nasz. <laughs> Ale masakra. Jestem misiu. Misio dobry. O, E nam zabierają. To idziemy na E. E nam zabierają. A zaraz, tutaj z tej strony gdzieś tutaj łaził jakiś gość. O, jest. <clears throat> No dobrze. <laughs> Jesteśmy szybcy. <laughs> 3 do 1, 3 do 0, tak? Mhm. Dobra, jeszcze raz. Ale pewnie E już nie będę mógł, co? No właśnie. No to idziemy z US. Atakujemy ostro. Nie ma małego żadnego pojazdu. Same duże. Dobra, idziemy tak. Spróbujemy. FK nam odbieramy. Ten tu świeci po oczach. Może zmienimy sobie. Tu się nic nie dzieje. Tu nasi, tu jakieś śmigło gdzieś leci. Nasi przejmują tą F-kę, czy nie przejmują w końcu? Tu nic nie widać. Tam coś się dzieje. Ale to daleko. Dobra, FK jest nasza. Tu się coś strzela. Do kogo wy strzelacie? Kurde, za plecami mi ktoś chodził. Do kogo tam strzelasz? A ty? Ja mam tutaj takie te... I nic nie widzę. Oni chyba mają trochę lepsze te nokto w tych czołgach. Chodzę jak dziecko we mgle. Chyba trochę mgły jest. <laughs> No ale generalnie tak, mapa jest fajna. Może trochę pozwiedzamy tą mapę, bo tak siedzę w krzakach i... Bo wygląda naprawdę kozacko. Te wybuchy nocne, jakieś tam różne cudawianki. Naprawdę wygląda to przednio. Gdzieś może podejdziemy bliżej.
I zobaczymy. Jak zwykle wlezę pewnie w największy kocioł. No i do systemu. Tam nikogo. Tam nikogo. Wrogi smiglo. Może ja się trochę oddalę na boczek. Tam kogoś widzę. <clears throat> No to byłem dobry, bo mnie załatwił. <laughs> Też miał termo. Dawaj. Ojej, ale ktoś wali tu w to miejsce, w którym byłem. Jeszcze mnie drzewem przywalili. Dobrze, są. E nam zabierają. A czemu to? Ja nie chcę, żeby nam E zabrali. <clears throat> To ten sam? <laughs> Nie pomyślałem trochę, co? <sighs> Żeby... F, E. Tu ktoś z naszych jest. Idziemy. Trzeci raz mnie załatwił. Kurde, co ja ciągle o nim zapominam, tym leszczu tutaj. Dawaj tutaj. Muszę go wyhaczyć. Trzy razy mnie załatwił. Się skrada? Dawaj. Jesteś? Nie macie. Jesteś, dobra. Gdzie jesteś? Gdzie jest tamten? Kurna! Należąco to się słabo obracać. No ich tu więcej widzę przyszło, ale zaraz. Gdzie ja jestem w ogóle? Słabość. No nic. Gdzie pójdziemy? Tu gdzieś pójdziemy? O, jesteśmy tu. A tu by się infrared przydał. No dawaj tam, wyłaź stąd. O, tu jest ten, dobrze. Nie to. Nie to, kurde. O. O, i teraz do tego się przyda ta. Tak. O, mam leszcza. Ha! O, jest następny.
Mam cię. Dziadzie. Daj tu życie trochę. Tam się ktoś czai? Kurde, przeładowanie. Gdzie ten leszcz? Tu. Tu zwiewa. Mam cię. Tu leżakuje ktoś. Ojej, ojej. Wlazł Heristos na górę i załatwił mi kolegę. Kurde bele. No ale paru trochę załatwiłem. Dwóch. <laughs> Paru. Ośmiu mnie załatwiło, paru. Grubo. No dobra, idziemy tu. Ten Heristos zszedł na dół gdzieś. To my teraz sobie wejdziemy. Bo ja tutaj na te... No, weź się Kurde, wlazłem w jakieś... Co tu stoi, kurwa? Ktoś do mnie strzela? Kurwa, gdzie on był? Za plecami w ogóle, masakra. No to ja jestem lampką małą. Taką kontaktową. <laughs> Szturmowiec ze mnie cienki w rynsztunku tego. Ale zaraz sobie poradzimy. O, widzę leszcza. Który mnie załatwił, albo i nie on. Tu ktoś do mnie strzela. Ach, cholera, leżał. Śmierdziel, dużo ich tu. Wszyscy termo mają, <laughs> a na tej mapie jak ktoś nie ma termo, to głąb. <laughs> Już tu nic nie widać. Ale fajnie z tym termo się tłucze. Dobra, to teraz tu sobie przejdziemy na E. Jesteśmy, gdzie jesteśmy? C. Tam. Czekajcie, muszę się odnaleźć trochę. E, a z tej strony jestem, dobra, czyli kompletnie z drugiej strony jestem. Na E się nic nie dzieje. Tam ci siedzą po drugiej. No to idziemy z tej zobaczyć. Czy coś się tu nie dzieje? O, jest tu leszcz. Tu masz, uf. Tam ktoś? O, jednak chyba tak. O. Siadł. Tu sobie wyjrzymy trochę. Tu się nic nie dzieje. Tutaj. Pójdziemy może kawałek. Dobra, dostał.
To nasz. Dobra, włażę na górę. Gdzie tu ta drabina? No, drabino. Chodź tu, po ciemku nie widać. <laughs> Kurwa. Może mnie też nie widać, jak włażę na górę, żeby mnie nie zdjęli. Zaraz. Tam nikogo. Tu chyba też na dole nikogo nie ma. O, zrzut zaopatrzenia przydaje się. Dobra, zielony jest nasz. Tu też nikogo, tam na górze też nikogo nie widać. Idę na górę, tu zobaczymy. O, ktoś do mnie wali. Dobra, mam cię, leszczu. Sam byłeś tutaj? Nasz, nasz. Dobra, to włażę tu na górę. Może tu też nikogo nie ma. Dobra. Nasi, dobra. Oj, ktoś do mnie strzela. Przydałby się snajper z możliwością... Tam leszczu leży. Tamten mnie zdjął. A, to śmierdziel. Szturmowy! A, RFB. Skuban, ale trochę go zdziabnąłem. Dawaj. Zaraz cię dorwę, dziadu. Ty tam ciągle siedzisz, żeś mnie raz tam zdjął. E, D, na C, na C. Tu jest. Gdzieś tędy pójdziemy. Zaraz go wyczaimy. Słyszę go gdzieś tu. Nie widzę leszcza. Nasz tu pojechał. Na północ niby to tam.
<laughs> Dobra. Assistance. Ten zwiał stąd, śmierdziel. Wiedział, że po niego tu przyjdę. A zaraz się od niego potknę. <laughs> To by był kaban. Już by mnie dawno zabił. Jak się tak łażę jak fleja. Coś tu leci. B. Śmigło. Puf. Puf. Wysiadł? O. No to chodź. <laughs> Headshot bijacz. <laughs> Fart. <laughs> Ale dobrze tego nie słyszał. <laughs> Dobrze. Tu nikogo nie ma? O, jest. Och, kurde. Grubo było. Myślałem, że mnie załatwi. Ach, cholera. Ale trzech ich wylądowało. Ja pierdzielę, ale się wbiłem. Granatem trzeba <laughs> jak bazuką przydzwonić. Mas. Jeszcze tu jeden. Och kurde, ale ich tam jest. To trzeba gdzieś z daleka ich. Czekaj, to z D tutaj. Tu na D i tu ich zaraz wyjmiemy. Niech się któryś wychyli. O, ktoś się wychylił, ale nie stąd. Ługa. Kto tu do mnie strzela? Ten leszcz? Hehehe, zemsta. Ten leszcz. A, zdjął mnie, 58 mu zostało. Śmierdziel. Zaraz was tu dorwę. Łosie. Wyjmę was z tego dachu. Dawaj. D. D nam zabierają. Gdzie jestem? Gdzie on mnie wystawił, kurwa?
Ha, załatwione. Co prawda nie przeze mnie, mimo życia jestem tu ledwo ciepły. F-kę nam zabrali? Gdzie to? Tu. Co takie ps na wschód od nas? Czyli pewnie w tym domku tu. Albo na dachu. Psi. Tu nie widzę żadnego leszcza. Tam nasz na dachu. No! No! Kurwa! Spadł na łeb. Może ja wejdę? Normalnie? <laughs> Nie jak Łajsa. <laughs> No ty, no weź ty wchodź po tej drabinie normalnie, gościu, bo przecież mnie normalnie coś szczyści. Zamknij włas. No dobrze. Tam nikogo. Tam się trochę leją. Dobra. Tam się ktoś kręci. Tu nikogo nie widzę, coś tu leci. Tam nasi latają. Tu lecą. Dobra. Dobra. Mam zeza, ale przynajmniej asystę łapię. O Jezu, nie transport, tylko co? Ammo. Ammo na dachu! Rzućcie na dachu ammo! E? Już tu nikogo nie ma. Przeciwników nie ma. Tam się coś dzieje? Nie. Tu się coś dzieje? Nie widzę. Zaraz spadnę na łeb. Coś tu leci. Co to leci? Tam nasi biegają. Gdzie oni są w ogóle wszyscy? Naszych jest jakoś mniej właśnie. O, tam widziałem leszcza. O, tam widzę leszcza. To leszcza widzę.
Dawaj, podejdź. No. Ktoś do mnie strzela. O, tu. O, ty. Oż ty dziadu. <laughs> Cholera, nie słyszałem, jak wlazł na ten, chyba że zeskoczył z góry. Kurde bele. No dobra, ile w ogóle jest? 14 do 8, no tak nieźle. Dobra, wlazł mi na D, to tutaj. Tego na D. Tu jesteś, tak? No wystaw łeb. Dwóch, kurwa, dwóch! Skurczybyki! To szuje. O, ja Van Damme. Ja Jean-Claude Van Damme. A ty masz tą bazukę. O, żeż ty. Z bazuki walisz. No, skubany. No 25 życia mu zostało. Teraz cię dorwę. Co ty masz za giwerę? Jak ty trafiasz, kurna? Słabo jakoś trafiam z tej giwery. D. Jeszcze z boku ktoś do mnie wali. Kurna, tu jakaś śmieciarz jakiś. Ale asysta jest! <laughs> Haha! Dobrze. 8-16, cholera. 50-50, znaczy 2 do 1. Dawaj. D. Gdzie jest ten? Tu. Gdzie ten fajansiarz? Och, kurw. Zwiadowca. No tak. Trzeba się gdzieś oddalić po prostu i z tyłu selfie lukać, nie? Ja tak na środek staję i... Czemu z mojej... Z dachu, kurwa. Jak nie z jednej, to z drugiej, nie? Czemu z tej giwery ja nie zabijam jednym strzałem w głowę? <laughs> Jakaś słaba jest. Albo oni mają twarde łby. <laughs> Zakute łby! <laughs> Gdzie jesteśmy? To tu się schowamy trochę, zanim się pojawimy, pokażemy. Trochę połazimy. Czy mi się wydaje? Czy tutaj leszcza widzę? O, widzę, lepszy.
Dobra, mam cię. Kurde bele. 1 do 1. 19 do 9. Cholera. Dawaj szybciej. Szybciej. Masakra. D. Tutaj może na tego wejdziemy. O, chyba nie, bo już chyba ginie. D. Tak stoję. Z czego wy strzelacie do mnie? Tu jeszcze ktoś do mnie strzela. Z czego wy strzelacie jeszcze? Tu jeszcze ktoś strzela. Kurde, z dwóch stron walą. Kurde bele. Ile ich tam siedzi? Ja pierdykam. No jest chociaż porówno. A ile jest w ogóle? Ha, wygrywamy i tak. Spacja, reanimacja. Kurde bele, no. Ach. No wygraliśmy, no ale co z tego? No już koniec, tam nie mam co nawet wchodzić. Już, wygraliśmy. <laughs> Zobaczmy jaki wynik. No i taka fajna mapka. Naprawdę fajnie mi się gra. Powiem wam tak, po całym dniu pracy na kompie fajniej mi się gra, jak jest ciemna mapa, niż jak jest dzień mapa. <laughs> Dzienna mapka, bo tak oczy się nie męczą. SG553. Proszę, proszę. Ergo. No, bardzo ładnie. No dobra. To co? To by było na tyle. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, Szakal. <laughs>